Yo, siemanko, z tej strony Maciek i witam Was na moim kanale. A dziś zagramy w karierę FIFA 23 Barceloną. Jestem właśnie Xavim i spróbuję odnowić Barcelonę, żeby wygrała Ligę Mistrzów. To będzie taka miniseria i robię też daily, więc do swoich urodzin robię daily. Więc zapraszam do oglądania. Jeszcze przed nowa kariera stworzona. Przed rozpoczęciem jeszcze sprzedam tych piłkarzy, których Barcelona sprzedała faktycznie, więc wystawię ich na sprzedaż. To tak, Jordi Alba. Jak czegoś zapomniałem sprzedać jakichś piłkarzy, to piszcie mi. Mi się wydaje, że wszystkich tych, których mi się wydaje, sprzedam. Na pewno odeszli też Dembele. Busquets odszedł, ale go tu nie widzę właśnie. SPD. O, jest i Busquets. I to z nich nie będę korzystał, nie będę grali w meczu. Ustalmy skład. Takie ustawienie może być. Koundé, Alba to za Balde. Balde chcę w ogóle rozwijać bardzo. Tu Kessiego. I tu jest dobrze. Tutaj jeszcze Ferran Torres wejdzie. Większe doświadczenie. To tak. Za Sergio Roberto wkładam Gaviego. Za Marco Alonso wkładam. A, dobra. Może być Abe i Ilias za Dembele. Jeszcze za Busquetsa. Niech będzie Marco Alonso już. Cele są wysokie. Chcę wygrać La Ligę. No chcę trójbój zdobyć ogólnie. Więc lecimy. I tak, nie będę grał meczy. Będę je symulował. To też będziecie widzieć. Treningi też będę symulował. I tak. Zobaczmy, bardzo chciałbym, żeby Neymar przeszedł do Barcelony, ale nie przeszedł, jednak przeszedł do Al Hilal, ale to jest FIFA, więc Neymara już tu wpisujemy. Będzie na liście transferowej. No jest dobrym graczem, więc może go kupię. Na pewno jeszcze bym chciał w swoim zespole takiego, nie wiem, piszcie też w komentarzach, kogo mógłbym kupić. Na pewno teraz kupię jeszcze jakiegoś, właściwie to zobaczę, kto jest nam potrzebny. Pewnie lewy obrońca. Lewy obrońca i prawy obrońca. Chociaż Koundé sobie dobrze radzi. Trochę tempa nie ma, ale dobrze sobie radzi. Dobra, to kupmy lewego obrońcę. Tak myślę i myślę, że mógłby to być na przykład Cancelo. Cancelo bardzo dobry obrońca lewy. 28 lat, już w Bayernie. Mam nadzieję, że mu kariera będzie sprzyjać. Więc go kupię. W Barcy będzie. Ale no to kupmy ich po prostu. Kupmy. Zrobię ankietę. Tak gdzieś pod wieczór. Kogo mam, z czego mam odcinek zrobić następny. Więc koniecznie myślę, że gdzieś tak o 20 będzie ankieta. Tutaj zarysowałam koło fortuny. To możecie zobaczyć film na moim kanale, na shortsach. Złóżmy taką ofertę. O, przyjęli. Mogłem pewnie taniej, ale nie chciałam stracić takiego zawodnika. Wejdzie za Ferrana Torresa. Fatiego chcę wypożyczyć, a Torres będzie na ławce zmiennikiem. No. I ogólnie to mam plan z tego kilka odcinków nagrać. O, nawet obniżył pensję, więc idealnie. Witamy go. Oczywiście pomijam. 110 milionów. Za niego zapłaciliśmy. Zobaczmy B. Zobaczmy, za ile mogliśmy go kupić. Mogliśmy go kupić za 98 milionów. O bojku. Trochę straciliśmy pieniędzy. Jeszcze kupię tego. Aha, dobra. Cancelo jest na wypożyczeniu.
No to jest trochę źle. Bierzemy się do pracy. Jak najbardziej. To trzeba będzie pomyśleć nad lewym obrońcą. Napiszcie w komentarzach. Na razie będzie grał tu Balde. No to tak. Neymar i to wygląda solidnie. Opaska kapitana będzie przeznaczona dla Ter Stegena. Ter Stegena i też jak będę wstawiał tą ankietę, to zrobię też jeszcze jedną ankietę i po prostu zadecydujcie, bo moim zdaniem nadaje się do tej roli Ter Stegen i De Jong, więc będzie ankieta oczywiście. Ale najpierw trzeba przejść do klubu przed meczem, znaleźć, w sensie nie znaleźć, tylko zobaczyć zespół i piłkarzy na wypożyczenie dać. To ile on ma lat? 21 lat, idealny na wypożyczenie. Niech Peña zostanie. To dalej, dalej, dalej. 21 lat na wypożyczenie. Garcia. No to dalej. 18 lat na wypożyczenie. Jeszcze o. Idealny na wypożyczenie. Michael Torres, Pablo Torre też na wypożyczenie. Jeszcze Ansu Fatiego na wypożyczenie i to tyle byłoby na razie, więc skipujemy. O, już piszą mi, ciekawe co piszą. O, dobrze, że się zgadzamy, dobrze, że się zgadzamy. Wypożyczenie pomoże ci w karierze. Dobra, lecimy. Dobra, wejdźmy do kalendarza i przesymulujmy właśnie do meczu. Zagram sobie te 3 mecze w dzisiejszym odcinku i to by było na tyle w tym odcinku. Możliwe, że podczas tego daily pojawi się kilka odcinków w ciągu jednego dnia, ale nie będzie tak, że jednego dnia będą odcinki, a drugiego nie, bo jest daily. No. O, mamy zainteresowanie od razu. Jakimi zespołami?
Chyba nie ma napisanego, jeszcze przeczytam do końca. Nie ma. No, ale ktoś jest zainteresowany. Dobra, przejdźmy do transferów. Tutaj jeszcze skipuję. I tak bym się... O nie, tu bym się zgodził i tu. Dobra, mniejsza. Zleć bez opcji wykupu. Zleć bez opcji wykupu i akceptuj. Dobra. Nie mogę tak długo symulować widocznie. Dobra, gramy mecza. Symulujemy. Ok. Wiecie co? Ja chyba po prostu wezmę przejść do wyniku. Dobra, 1-0. Rafinha strzelił elegancko. No to chyba nie ma sensu. Napiszcie mi, czy jest sens symulować, czy od razu robić. Oferta Araujo. Nie. Akceptuj. Akceptuj. Zleć. Nie, dobra. Odrzucamy, bo nie chcę tego piłkarza. To dodatkowy problem w zespole. Dobra, pamiętam o wykorzystaniu zmian. No i szybka symulacja. I mamy 6 punktów na naszym koncie, więc dobrze im poszło. Oczywiście to są mecze przedsezonowe, ale o, już żegnamy Erika Garcia. Mam nadzieję, że się rozwinie. Żegnamy też Marco Cardosa i Pablo Torre. Żegnamy. Jeszcze wiadomości. Ok, jeszcze oferty. Zleć. Wypożyczenie. Ok. Akceptuję do Chelsea na rok. Na pewno się tam rozwinie. Napiszcie mi oczywiście, kogo kupić. Ostatnie spotkanie w tym odcinku. 3-0. O nie, Balde z czerwoną, czyli to oznacza jego tak jakby koniec, można powiedzieć. O, jeszcze żegnamy Ansu Fatiego.
No za dużo w tych karierach nie można zrobić w krótkim odcinku. Ale dobra, jeszcze mamy pieniądze. I o, dobra, jeszcze po akceptuję. Dobra. To by było na tyle w tym odcinku, więc cześć!